Cześć wszystkim, dziękuję, że tu jesteście. Pamiętam, jak moje serce biło jak oszalałe, kiedy siedziałam w sali sądowej, światła jarzeniowe wydawały się nienaturalnie ostre, a zapach kurzu i starych dokumentów wypełniał powietrze. Moi rodzice, Janina i Ryszard, siedzieli po drugiej stronie, uśmiechali się z wyższością, pełni pogardy. Widziałam w ich oczach triumf, byli przekonani, że wygrali. Sędzia patrzył na mnie, a ja czułam na sobie wzrok wszystkich obecnych. Wtedy wręczyłam mu ten dokument. Ten jeden, cholerny dokument, który miał zmienić wszystko. Zanim jednak zagłębimy się w ten moment, dajcie mi chwilę. Powiedzcie mi, skąd mnie oglądacie. Zostawcie komentarz poniżej, uwielbiam słuchać, jak daleko sięga moja historia. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, nie zapomnijcie kliknąć przycisk subskrypcji, aby nie przegapić kolejnego rozdziału mojej opowieści. Dziękuję i teraz pozwólcie, że wam wszystko opowiem. Zawsze byłam cicha. Nieśmiała, może nawet niewidzialna. Wychowywałam się w cieniu moich rodziców, Janiny i Ryszarda Kowalskich, którzy w moim miasteczku uchodzili za filary społeczności. Byli właścicielami dobrze prosperującej firmy deweloperskiej, ich nazwiska widniały na tablicach pamiątkowych w każdym nowym centrum kultury, na każdej tablicy w szpitalu. Ludzie podziwiali ich, szanowali. Ja po prostu istniałam. Od najmłodszych lat czułam, że muszę zasłużyć na ich uwagę, na ich miłość. Nie na miłość bezwarunkową, jaką daje się dziecku, ale na aprobatę. Cenzurki musiały być wzorowe, sukcesy sportowe spektakularne, wybory życiowe zgodne z ich wizją. Kiedy jako mała dziewczynka powiedziałam, że chciałabym być artystką, ojciec zaśmiał się, a matka skwitowała to słowami: Maja, kochanie, nie bądź śmieszna. Jesteś Kowalska. Masz obowiązki. Obowiązki. To słowo wrosło we mnie, stało się częścią mojej krwi. Ich oczekiwania były niczym niewidzialne kajdany, które z czasem coraz mocniej zaciskały się wokół mojej duszy. Studia, które wybrali dla mnie prawo, oczywiście ukończyłam z wyróżnieniem. Pracę, którą mi załatwili w prestiżowej kancelarii, podjęłam z pokorą. Byłam ich perfekcyjnym produktem, starannie wyrzeźbionym posągiem, pozbawionym własnego głosu. Punktem zwrotnym była śmierć mojej babci, Marii. Babcia Maria była jedyną osobą, która widziała we mnie Maję, a nie córkę Kowalskich. To ona uczyła mnie malować, szeptała mi, że moje sny są ważne, że mam prawo do własnego życia. Kiedy odeszła, zostawiła mi w spadku starą kamienicę na obrzeżach miasta. Była to niewielka, trochę zniszczona nieruchomość, ale dla mnie była całym światem. Babcia Maria żyła tam przez większość swojego życia, a kamienica była pełna jej zapachu, wspomnień, obrazów, które malowała w samotności. To było moje sanktuarium, moja jedyna własność, symbol wolności, której pragnęłam. Moi rodzice, dowiedziawszy się o testamencie, wpadli w furię. Kamienica.
Krzyknęła matka, jej głos był ostry jak brzytwa. Ta rudera? Maria zawsze była sentymentalna, ale to jest po prostu niepraktyczne. Ojciec, Ryszard, westchnął ciężko. Maja, kochanie, bądźmy szczerzy. Nie nadajesz się do zarządzania nieruchomościami. To dla ciebie za duże obciążenie. Sprzedamy ją, a pieniądze zainwestujesz w coś bardziej rozsądnego. Wiesz, co jest dla ciebie najlepsze. Byłam w szoku. Po raz pierwszy w życiu poczułam, że moje serce zaciska się w gardle z wściekłości, a nie ze strachu. Nie sprzedam, powiedziałam, mój głos był cichy, ale stanowczy. Zapanowała cisza. Rodzice patrzyli na mnie, jakbym nagle zaczęła mówić w obcym języku. Słucham. Spytał ojciec, jego ton był spokojny, ale w jego oczach czaiła się zimna furia. Kamienica należy do mnie. Babcia chciała, żebym ją miała. Nie zamierzam jej sprzedawać. Chcę otworzyć tam galerię sztuki. Małą, skromną, ale moją. To było jak detonacja bomby. Przez kolejne tygodnie moje życie stało się piekłem. Rodzice dzwonili non-stop, naciskali, grozili. Kiedy nie ustępowałam, zaczęli mi grozić konsekwencjami finansowymi, wycofaniem wsparcia. To było dla mnie niczym cios w brzuch. Zawsze myślałam, że ich pieniądze to zabezpieczenie, a okazało się, że to smycz. W końcu, po miesiącach nieustannych nacisków, zawiadomili mnie listownie, że wnoszą pozew do sądu. Pozwali mnie. Swoją własną córkę. Zarzucali mi niekompetencje w zarządzaniu majątkiem, niezdolność do podejmowania racjonalnych decyzji finansowych, a nawet próby wykorzystania ich reputacji dla własnych, niecnych celów. Chcieli, aby sąd uznał mnie za niezdolną do samodzielnego zarządzania kamienicą i ustanowił ich jej prawnymi opiekunami, a faktycznie przejął nad nią kontrolę. To było jak wyrok śmierci na moją wolność. Kiedy otrzymałam wezwanie do sądu, świat zawalił mi się na głowę. Poczułam się, jakbym cofnęła się do czasów, gdy byłam małą dziewczynką, znowu nieważną, znowu zdaną na ich łaskę. Izolacja, którą odczułam, była niemal fizyczna. Znajomi, którzy wcześniej mi kibicowali, nagle zamilkli. Nikt nie chciał zadzierać z Kowalskimi. Ich adwokat, mecenas Borowski, był człowiekiem bez skrupułów, znanym z tego, że zawsze wygrywał. Zaczęłam tracić nadzieję. Mój własny adwokat, starszy pan, mecenas Dąbrowski, którego ledwo było mnie stać, patrzył na mnie ze współczuciem. Pani May Joe, to będzie trudne. Państwa rodzice mają ogromne zasoby. Ale ja mam rację. Krzyknęłam, a mój głos był przesiąknięty frustracją. Prawo to nie zawsze racja, niestety, odpowiedział z westchnieniem. Musimy znaleźć coś, co zmieni szalę. Wiedziałam, że miał rację. Potrzebowałam czegoś więcej niż tylko mojej prawdy. Potrzebowałam ich prawdy. I tak zaczęłam kopać.
Zaczęłam od rzeczy babci. Przez całe życie kolekcjonowała stare gazety, albumy ze zdjęciami, korespondencję. Spędzałam w kamienicy całe dnie, przeglądając pudła z jej pamiątkami. Zapach stęchłego papieru wypełniał moje nozdrza, a ja czułam, że zanurzam się w jej przeszłości, szukając odpowiedzi na moją przyszłość. Początkowo znajdowałam tylko niewinne rzeczy, stare rachunki, listy miłosne sprzed lat, zdjęcia z wakacji. Ale potem natrafiłam na coś dziwnego. W starej drewnianej skrzyni, ukrytej pod podwójnym dnem w szafie babci, znalazłam dziennik. Nie był to zwykły dziennik. Był to notatnik, starannie zapisany drobnym pismem, zawierający daty, nazwiska i kwoty. Babcia Maria była skrupulatna. W dzienniku zapisywała nie tylko swoje codzienne wydatki, ale także transakcje. Transakcje, które wydały mi się bardzo niepokojące. Im głębiej wchodziłam w te zapiski, tym większy ścisk czułam w żołądku. Widniały tam nazwiska lokalnych urzędników, daty wpłat, opisy spotkań. Babcia Maria prowadziła coś w rodzaju czarnej księgi dla moich rodziców. Zapisywała w niej wszystkie ich nieuczciwe praktyki, łapówki dla urzędników w zamian za korzystne decyzje o zagospodarowaniu terenu, zawyżanie kosztów budowy i obniżanie jakości materiałów, unikanie podatków poprzez skomplikowane operacje na kontach. Były tam nawet wzmianki o nielegalnym wysypisku śmieci, które założyli na gruntach niezgodnych z przepisami, z pomocą skorumpowanego inspektora. Babcia Maria nienawidziła tego, co robili. Była osobą o nieskazitelnej moralności i ukrywała ten dziennik przez lata, nie wiedząc, co z nim zrobić, bo kochała swoich dzieci, moich rodziców. Ale nienawidziła ich brudnych interesów. Jeden z wpisów szczególnie mnie zmroził. 12.03.20.05 Spotkanie z B w sprawie działki przy ulicy Lipowej. Uzgodniono 50 tysięcy koperty za zmianę klasyfikacji gruntu z rolnego na budowlany. R mówił o konieczności pozbycia się przeszkód. Ktoś został zmuszony do sprzedaży, prawda? Literą B był Bogdan Wilk, były naczelnik Wydziału Planowania Przestrzennego, który zniknął z życia publicznego kilka lat temu. A R to Ryszard, mój ojciec. Kamienica, którą mi zostawiła babcia, stała na ulicy Lipowej. To była część układu. Babcia z odrazą zapisała to wszystko, mając nadzieję, że kiedyś prawda ujrzy światło dzienne. Wierzyła w sprawiedliwość, ale obawiała się konsekwencji. Moje ręce drżały, gdy czytałam kolejne wpisy. Poczułam wstręt. To nie byli moi rodzice, to byli obcy ludzie, którzy zbudowali imperium na kłamstwach i przestępstwach. Ich reputacja była fasadą, a ja byłam naiwną kukiełką w ich teatrze obłudy.
Ból, który czułam, był inny niż dotychczasowy. To nie był ból odrzucenia, ale ból obrzydzenia. Ten rodzaj bólu hartował moją wolę. Zaczęłam widzieć wszystko jasno. Od najmłodszych lat nauczono mnie, że pieniądze są miarą wartości. Moich rodziców, ich statusu, a nawet mojego. Ale ja teraz zrozumiałam, że pieniądze, które posiadali, były skażone. Były brudne. Przez wiele nocy nie spałam, studiując te zapiski, porównując je z artykułami w starych gazetach, szukając powiązań. Odkryłam, że działka, o której wspominała babcia, była kupiona za grosze od starszej, samotnej kobiety, która potem zaginęła w niewyjaśnionych okolicznościach. Nie mogłam w to uwierzyć. Mieli na rękach czyjąś krzywdę. Nie, nie mieli na rękach tylko czyjejś krzywdy. Oni sami byli sprawcami. Kiedy pokazałam dziennik mecenasowi Dąbrowskiemu, jego twarz zbielała. Pani Mayjoe wyszeptał, jego głos był pełen podziwu i niedowierzania. To jest bomba. To jest dowód na szereg poważnych przestępstw. To nie jest tylko sprawa cywilna o kamienicę. To jest sprawa kryminalna. Na dużą skalę. Poczułam zimny dreszcz na plecach, ale jednocześnie dziwną ulgę. Czy to wystarczy? Spytałam. To wystarczy, by sprowadzić na państwa rodziców armię prokuratorów i agentów. To jest sprawa dla policji, dla Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą, a nawet dla Centralnego Biura Śledczego Policji. Dąbrowski natychmiast skontaktował się z prokuraturą, przedstawiając im wstępne dowody. Potraktowali to poważnie. Poprosili o oryginalny dziennik i obiecali, że zajmą się tym dyskretnie. Nie chciałam, żeby mój ojciec i matka zostali poinformowani o śledztwie, zanim sprawa w sądzie cywilnym dobiegnie końca. Zależało mi, by prawda wyszła na jaw w miejscu, w którym oni czuli się najbezpieczniej w sądzie. Dzień rozprawy był dniem, w którym miało się wszystko rozstrzygnąć. Ubrałam się w prosty, ciemny garnitur, włosy upięłam ciasno. Patrząc w lustro, zobaczyłam w swoich oczach coś, czego nigdy wcześniej tam nie było – stal. Nie byłam już cichą Mają. Byłam Mają, która znała prawdę. Sala sądowa była pełna. Poza sędzią i prawnikami byli tam dziennikarze lokalnych gazet, znajomi moich rodziców, a nawet kilku pracowników ich firmy. Janina i Ryszard siedzieli dumnie, ubrani w drogie stroje, pewni siebie. Ich adwokat, Borowski, przedstawił ich argumenty z jadowitą precyzją, malując obraz mnie jako nieodpowiedzialnej, niezdolnej córki, która marnuje cenną nieruchomość. Słuchałam tego wszystkiego, czując, jak moje serce bije rytmicznie, spokojnie. Nie czułam już strachu, tylko dziwny, zimny spokój. Przyszedł czas na moje zeznania. Wstałam, spojrzałam prosto w oczy sędziego.
Moi rodzice uśmiechali się z wyższością, Borowski mierzył mnie wzrokiem, jakbym była owadem, którego zaraz rozdepczę. Pani Mayjo, czy ma pani coś do dodania do zeznań, czy może przejdziemy do pytań? Zapytał sędzia. Zaczerpnęłam głęboko powietrza. Wysoki sądzie, powiedziałam, mój głos był czysty i wyraźny, zaskakując nawet mnie samą. Mam dowód, który rzuca nowe światło na sprawę tej kamienicy, a także na źródło majątku, o który moi rodzice tak zaciekle walczą. Wyjęłam z teczki oprawiony w skórę stary dziennik babci. Wysoki sądzie, to jest dziennik mojej babci, Marii Kowalskiej. Od lat 90. do jej śmierci babcia prowadziła w nim szczegółowe zapiski dotyczące transakcji finansowych moich rodziców. Sędzia zmarszczył brwi. Borowski wstał, oburzony. Sprzeciw. To jest niedopuszczalne. To nie ma związku ze sprawą. Cisza na sali. Rzekł sędzia, uderzając młotkiem. Proszę kontynuować, pani Mayjo. Rodzice patrzyli na mnie, ich uśmiechy zniknęły, zastąpione wyrazem narastającego niepokoju. Babcia Maria, zmuszona przez sumienie, skrupulatnie dokumentowała wszystkie nieprawidłowości finansowe, jakich dopuszczali się moi rodzice w prowadzeniu swojej firmy deweloperskiej. Łapówki dla urzędników, manipulacje przetargami, fałszowanie dokumentacji, a nawet niejasne transakcje związane z zakupem gruntów. W tym także działki, na której stoi kamienica, którą mi babcia zostawiła. Powoli, metodycznie zaczęłam cytować fragmenty dziennika, podając daty i numery stron. Powiedziałam o łapówce dla Bogdana Wilka, o zawyżonych kosztach budowy, o zniknięciu starszej kobiety. Każde słowo było ciosem, uderzającym w fasadę ich doskonałej reputacji. Słowa babci sprzed lat, teraz wypowiedziane moim głosem, niczym wyrok, który zapowiadał nadchodzącą burzę. Sędzia słuchał w milczeniu, jego twarz stawała się coraz bardziej poważna. Widziałam, jak Borowski staje się coraz bardziej nerwowy, a jego twarz przybiera szary odcień. Moi rodzice, ich twarze były teraz blade, ich oczy rozszerzone ze strachu. Nie spodziewali się tego. Nigdy. Kiedy skończyłam, w sali zapadła absolutna cisza. Słychać było tylko moje własne, spokojne oddechy. Wysoki sądzie, powiedziałam, wręczając dziennik sędziemu. Ten dokument został już przekazany prokuraturze. Jestem przekonana, że to, co jest w nim zapisane, wykracza poza ramy tej sprawy cywilnej. Sędzia wziął dziennik, przewertował kilka stron, jego wzrok zatrzymał się na jednym z fragmentów. Po chwili uniósł głowę, a jego głos był zimny i twardy.
Biorąc pod uwagę wagę przedstawionych dowodów i fakt, że organa ścigania zostały już powiadomione, zarządzam przerwę w posiedzeniu. I nakazuję służbom obecnym na sali, by przygotowały się na ewentualne działania. Powiedział to ostatnie zdanie, patrząc na strażników sądowych. W sali rozległ się szmer, a potem nagle rozległ się alarm. Nie wiedziałam, co się dzieje, ale poczułam, jak adrenalina uderza mi do głowy. Strażnicy sądowi zaczęli się przemieszczać, otaczając moich rodziców. Borowski próbował coś powiedzieć, ale jego głos był zduszony. Wtedy, ku mojemu absolutnemu zaskoczeniu, drzwi sali otworzyły się z hukiem. Do środka wbiegli policjanci w mundurach operacyjnych, z odznakami Centralnego Biura Śledczego Policji. Byli uzbrojeni i wyglądali poważnie. Byli przygotowani na coś większego niż zwykłe wezwanie. Sędzia, widząc ich, skinął głową. Państwo Janina Kowalska i Ryszard Kowalski, powiedział sędzia, jego głos rozniósł się echem po sali. Zostajecie zatrzymani na podstawie wstępnych zarzutów dotyczących oszustw finansowych na dużą skalę, korupcji, prania brudnych pieniędzy i potencjalnie innych poważniejszych przestępstw. Macie prawo zachować milczenie. Nie musiał kończyć. Funkcjonariusze CBŚP natychmiast podeszli do moich rodziców. Twarz mojej matki była skamieniała, jej oczy były szeroko otwarte, pełne niedowierzania i przerażenia. Ojciec, zawsze tak opanowany, nagle zaczął się pocić. Próbował wstać, ale jeden z funkcjonariuszy delikatnie, ale stanowczo położył mu dłoń na ramieniu. Nie radzę, panie Kowalski, i powiedział policjant. Widziałam w ich oczach chaos, desperację i nienawiść. Ich spojrzenia były wajt we mnie, niczym sztylety. Zdrada, którą czuli, była namacalna. Ale ja nie czułam nic poza dziwną pustką i ulgą. W sali wybuchło zamieszanie. Dziennikarze rzucili się do telefonów, ludzie szeptali, a niektórzy pracownicy moich rodziców zaczęli dyskretnie opuszczać salę. Mecenas Borowski stał jak wryty, jego twarz była koloru popiołu. Jego kariera legła w gruzach. W ciągu kilku minut moi rodzice zostali wyprowadzeni z sali w kajdankach. To był koniec ich panowania. Koniec ich złudzeń, koniec ich fasady. Kiedy sala opustoszała, zostałam sama z mecenasem Dąbrowskim. On patrzył na mnie z szacunkiem. Pani Mayjoe zaczął, ale nie musiał nic mówić. W jego oczach widziałam podziw i zrozumienie. To nie jest zwycięstwo, prawda? Powiedziałam, a mój głos był pusty. To jest sprawiedliwość, odpowiedział. I początek czegoś nowego dla pani. W następnych tygodniach i miesiącach świat moich rodziców, a co za tym idzie, i mój, wywrócił się do góry nogami. Skandal był ogromny. Nagłówki gazet krzyczały o upadku Kowalskich, o ich oszustwach i korupcji. Zostały postawione im liczne zarzuty.
Okazało się, że skala ich przestępstw była znacznie większa, niż wskazywał dziennik babci. Dziennik otworzył puszkę Pandory, a prokuratura odkryła całą sieć powiązań i nielegalnych interesów. Moje nazwisko, niegdyś niewidoczne, nagle stało się znane. Nie jako córka Kowalskich, ale jako Maja, która zdemaskowała Kowalskich. Ludzie, którzy wcześniej mnie ignorowali, nagle chcieli ze mną rozmawiać. Było to dziwne i przytłaczające. Kamienica babci została u mnie, ale teraz nie była już tylko symbolem. Stała się rzeczywistością. Z pomocą mecenasa Dąbrowskiego, a także kilku wolontariuszy, którzy zgłosili się po usłyszeniu mojej historii, zaczęłam ją remontować. Nie spieszyłam się. Każda cegła, którą odrestaurowałam, każda ściana, którą pomalowałam, była niczym krok w stronę leczenia ran mojej duszy. Otworzyłam galerię. Nazwałam ją Przezroczystość. Była to galeria dla młodych, niedocenionych artystów, którzy, tak jak ja kiedyś, czuli się niewidzialni. Czułam, że to mój sposób na uzdrowienie, na przekucie bólu w coś pięknego. Pewnego dnia, kilka miesięcy po rozprawie, siedziałam w galerii, pijąc herbatę. Było pusto, panował spokój. Czułam zapach farb olejnych i świeżo parzonej kawy. Moje życie było proste, ale prawdziwe. Wtedy przyszła do mnie Janina. Była inna. Jej włosy były siwe, a w oczach miała zmęczenie. Nie była już Janiną, dominującą matką. Była Janiną, byłą przestępczynią. Maja, powiedziała, jej głos był słaby. Matko, odpowiedziałam, czując dziwną mieszaninę obojętności i melancholii. Czy musiałaś to zrobić? Zapytała, jej głos był złamany. Zrujnowałaś nas. Spojrzałam jej prosto w oczy. Nie czułam nienawiści, tylko smutek. Nie zrujnowałam was. Sami to zrobiliście. Ja tylko powiedziałam prawdę. Wywalczyliście sobie to, co dostaliście. Janina opuściła głowę. Po chwili wstała i bez słowa wyszła. Nigdy więcej jej nie widziałam. To, co stało się w sądzie, było bolesne, ale konieczne. Przez lata żyłam w iluzji pod dyktando moich rodziców, wierząc, że ich aprobata jest moją wartością. Kiedy ta iluzja pękła, zrozumiałam, że moja prawdziwa wartość leży w mojej uczciwości, w mojej odwadze, w mojej zdolności do obrony siebie i swoich zasad. Odkryłam, że prawdziwa siła nie pochodzi z pieniędzy czy władzy, ale z prawdy. To była długa i wyczerpująca podróż, ale w końcu jestem wolna. Wolna, by żyć na własnych warunkach, wolna, by tworzyć, wolna, by być Mają. Dziękuję Wam, że byliście ze mną podczas tej trudnej, ale ostatecznie wyzwalającej historii. Jeśli ta opowieść poruszyła Was, zostawcie komentarz poniżej, czytam każdy z nich i cenię Wasze myśli.
Poświęćcie chwilę, aby polubić ten film i udostępnić go komuś, kto musi usłyszeć, że nie jest sam w walce o prawdę. Pamiętajcie, że czasem najtrudniejsze bitwy to te, które toczymy po cichu, wewnątrz nas samych, ale to właśnie one prowadzą do największych zwycięstw. Rodzina to nie zawsze ci, którzy robią największy pokaz, to ci, którzy pojawiają się, aby cię wspierać, nawet jeśli to oznacza walkę o twoją wolność. Dziękuję, że tu jesteście, wasze historie mają tu znaczenie. Zostańcie blisko. Będzie więcej.